Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Obsesji Doskonałości. Mam nadzieję, że jeszcze ten odcinek oglądacie sobie przed Wigilią. Jeśli nie, to napiszcie, czy była dobra. <laughs> Także przed nami pierwsze spotkanie, świąteczne spotkanie. Nic specjalnego nie przygotowywałem dla was, jeśli chodzi o Obsesję Doskonałości, no ale nie mogłem was zostawić bez odcinka. Także jedźmy z pierwszym meczem Walcott. No na lewej stronie mamy Younga, także dobry skład ogólnie też z Ligi B P L. No jedziemy, Benzema, dziesiąta minuta, czy będzie jeden zero? Tak jest, Karim Benzema. Świetnie, naprawdę świetnie, jeśli chodzi o Benzemę, to nice, gra mi się naprawdę nim, no zresztą sami wiecie, niektórym gra się lepiej Benzemą, niektórym Costą. Ja może Costę też sobie gdzieś tam przetestuję w innym składzie, żeby wiedzieć, którego warto kupić na atak. No ale zobaczmy, dwudziesta siódma minuta, Cristiano Ronaldo i dwa zero, także no rozkręca, rozkręca nam się ten skład, gramy coraz lepiej, chociaż zacząłem od budowania teraz właśnie od ataku. No i w dwudziestej szóstej minucie Connection Lost, także nasz rywal wyszedł z tego spotkania, chyba poszedł na Wigilię. <laughs> Także mamy dziewięć punktów po trzech spotkaniach. No i naprawdę jesteśmy na dobrej drodze, żeby awansować do kolejnej ligi, a naszym następnym wyborem jest Diego Alves, który powędruje na bramkę. Stwierdziłem, że no dobra, tutaj bramkarza trzeba też zmienić. Kupiony z dziewięćdziesięcioma dziewięcioma kontraktami za pięć tysięcy, więc Beto leci na ławkę i mam nadzieję, że już Diego Alves będzie bronił lepiej. A przed nami kolejne spotkanie z naszym kolejnym przeciwnikiem i znów po raz kolejny skład B P L Liverpool F C, tak się nazywa i jego team. No taki średni skład z B P L, ale zobaczymy, czy uda mi się nim wygrać, z nim wygrać, bo składem hiszpańskim na B P L gra się ciężko. Muniain, czwarta minuta i mamy jeden zero. Także Muniain też ma, no, o właśnie, jeśli chodzi o Muniaina, ja wam go polecam serdecznie, jeśli chodzi o takiego zawodnika, jak właśnie pomocnik ofensywny, który dobrze rozgrywa piłkę, ale też potrafi uderzyć, bo jeśli chodzi o niego, nie wiem, czy to zobaczycie w dzisiejszym odcinku, ale e, strzela bardzo fajne bramki, jeśli chodzi o prawą i lewą nogę i strzały techniczne. Tutaj mamy już jeden jeden, no i powracamy do remisu, także znów będę musiał strzelać bramkę, żeby wygrać. Słuchajcie, jeśli chodzi o Muniaina, właśnie strzałami technicznymi spróbujcie strzelać tak za szesnastki, czyli z, Wow, zobaczmy, Benzema, co tu się dzieje? Karim, Karim do środku i to i będzie, tak, Pedro znowu z główki. Ja pierdzielę, jak ja mogę strzelać Pedro z główki? Przecież on jest, no, nigdy chyba nie widziałem, żeby Pedro trafił z główki bramkę. No aż sobie nie wiem, potem na YouTubie poszukam, czy tak się zdarzyło kiedyś. trzydziesta trzecia minuta, no i czy tutaj będzie znowu dwa dwa, <laughs> tak jest, ależ odpowiedź, no ja strzelam, on odpowiada za każdym razem, więc no, tak jak widzicie, w ataku jest ok, ale tą obronę trochę chyba sobie zaniedbałem. Może to jakoś poprawię w kolejnych odcinkach, ale zobaczymy. sześćdziesiąta piąta minuta, Sturridge. Sturridge ładnie tutaj z scoop turnem mnie zrobił. No i mamy bramkę na trzy, trzy do dwóch, więc teraz to ja muszę gonić. Role się odwróciły w tym spotkaniu i teraz to ja muszę pokazać, że uda, uda mi się strzelić jeszcze bramkę na trzy do trzech. No ale zobaczmy, tutaj jeszcze ładnie mnie zrobił, naprawdę dostał dużo wolnego miejsca, no i ten strzał lewą nogą świetnie to wykończył. Tylko nie wiem, po co aż tyle tych bram, tyle tych powtórek oglądał. No cóż, nie wiem, nie rozumiem tego, no ale nie udało mi się wygrać tego spotkania trzy do dwóch. Także porażka leci na moje konto w, w tym sezonie akurat jako pierwsza. Najlepszym zawodnikiem był Karim Benzema z oceną osiem i pół, więc dobry występ Francuza. No i pora na kolejne spotkanie numer pięć w tym sezonie, a numer trzy chyba w tym dzisiejszym odcinku. Także no będzie się działo tutaj Balotelli i Barbo, El Shaarawy. Kurczę, no naprawdę muszę dostawać takie teamy, kiedy mam słabą obronę. <laughs> Nie, ja wiem, że to jest moja wina. Powinienem budować ten skład od obrony, ale z drugiej strony nie wiedziałbym, kim strzelam. Tak to była moja myszka, myszka. Przez chwilę um, widzieliście ją na ekranie. Ogólnie fajnie wyglądał ten stadion. Pedro dośrodkowuje w szóstej minucie i Benzema pakuje piłkę do siatki, więc Karim naprawdę dużo strzela w tych spotkaniach. No i mamy już jeden do zera na początku tego meczu. Pedro też świetna asysta, w ogóle fajnie się gra tym zawodnikiem na skrzydle, tak się tego spodziewałem. dwudziesta minuta, Diamanti, Diamanti i zobaczmy, co on tutaj wykombinuje. Dośrodkuje na głowę oczywiście. To jest Balotelli, nie, to jest Ibarbo i mamy jeden do jednego. Także Ibarbo strzelcem bramki i Benzema obie bramki z główki, obie po dośrodkowaniach e, takich delikatnych na wbiegających napastników. No i jedziemy dalej, także trzydziesta minuta, zobaczcie, rzut wolny w moim wykonaniu, Benzema, jaj, broni bramkarz. Stwierdziłem, że Cristiano tutaj to jest zbyt blisko dla niego, żeby uderzać. Muszę w ogóle sobie zmienić na Muniaina jako wykonawcę albo Pedro, bo ciągle mam Ronaldo. Benzema nie doskoczył do piłki, Adrian do niej dopadł, Adrian i zobaczcie, właśnie o tym mówiłem. Strzał techniczny zza pola karnego, no i mamy, mamy bramkę, jest nice.
trzydziesta druga minuta, wracamy do gry, teraz on musi z powrotem gonić. W trzydziestej szóstej minucie chyba wykrakałem, bo Balotelli wyszedł w sytuacji sam na sam, no i trafił w poprzeczkę, <laughs> mało brakło. Także ten odcinek bez poprzeczki mógł, mógł jakby można było oglądać Lacha bez poprzeczki. Tu mamy lobik Pedro, który był niesamowity i naprawdę, no ja jestem strasznie zadowolony z tego zawodnika, bo gra mi się nim świetnie. E, Muniain się cieszy, Ronaldo też, opa, Gangnam Style, e, no ludzie na trybunach tylko krzyczą, tak jest. Trochę mi gardło siada, wiecie? Jak nagrywam już kolejne spotkanie dla was, to już trochę taką chrypę mam. Muniain! I mamy bramkę na cztery do jednego, więc chyba trzy punkty już wędrują na moje konto. A jest to minuta pięćdziesiąta i naprawdę jestem zadowolony z tego meczu. Czyżby wyszedł? Proszę wyjdź. Tak jest, opuścił to spotkanie, więc kolejny rage quit. A ja kupuję sobie Cesca Fabregasa na moją pomoc. Także trzymajcie się, do usłyszenia już jutro. Na razie i piona.